Hej, witajcie! Z tej strony akceptuję. I dzisiaj właśnie, znaczy wczoraj, i trafiłem z tej skrzynki, trafiłem taką postać. No, no szansa była zerowa, ale no, było, byłem w szoku. Kurczę, mam no. I sobie grałem w duo i ten. I z tej... Z tej skrzyni, nie? Z tej... Nie, z tej. Z tej trafiłem. No... No postać taka, która mogła stąd zni- zniknąć. Ale wam powiem jaka. Bo to jest rono. No, no szansa była zerowa, widzowie. Więc hej, hej, witajcie z tej strony, akceptuję i zasubskrybuj kanał. Więc... Więc... Zobaczycie, co to będzie. Na razie, na razie nic wam nie pokażę. Na razie wam powiem, jakie mam postacie. No to, to tam dałem Rico i Dynamike'a. Więc tutaj dam nie przeszkadzać. Klub. I zapraszam też do klubu Ekipa Momo. No bo tutaj no wbijamy pucharki i wszyscy będą no y, z do dzwonek. No bo tam ktoś ciągle ten klub no robił au, nie? Więc no to więc patrzycie. Najpierw wam pokażę z tej perspektywy. Powoli, powoli. Tutaj na razie jeszcze... O, o, o. Coś tam było widać. Dobra. Ty, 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 ty. Wtrafiłem Spike'a. To jest w szoku jestem. I... I no właśnie, no mnie to cieszy i to mocno. Więc... Ym, papa. Papa, papa, do widzenia, widzowie, cius.